O babciu. Śmieszny jest ten C S. Im niższe ustawienia, tym, tym mniej klatek. <laughs>
Paradoks G T A cztery.
O.
W G T A cztery tak nie było.
B.
Nie kłam. B.
Coming. Chyba.
No i czemu tamten koleś nie był tam? Tylko wybiegł. Po prostu parówy...
On się boi.
Aha. No, no, wybiegł. No to niech się przestanie bać.
Okno, uwaga, okno.
To nie jest gra dla tchórzy.
Już koniec.
Dobra.
Kurde, po prawej. O.
Ja ci dam koniec.
Już koniec, no.
Teraz.
Tyś widział koniec.
Umarło mi się. Ej, ładny ten był.
Nie jest tak pięknie jak mój, no, ale...
Nie, no nie zły.
<laughs> Nie! Paweł stwierdził, że nie kupi takiego jak mojego, żeby nie było dwóch identycznych.
Tak.
Nie, jakiś sens to ma.
Dokładnie.
W końcu, no, w końcu co byś zrobił, jakby ktoś przyszedł w takiej sukience jak ty?
No bo po co komu? Jak, jak,
Myślę. <laughs>
jak, jakby wszyscy mieli takie same, to by było bez sensu.
Zabił go. Tego nie. Może być short.
Aha. No dobra.
A po-, powiedzieć wam coś? Na niskich ta gra wygląda identycznie jak na wysokich.
No.
<laughs> Tylko tekstury takie gorsze.
Chyba.
Znowu B. Tyle razy dostali w pierdziel na tym B.
Środek.
Shorta.
Mój?
Dzięki. Pewnie by mnie zabił. Dobra, spaka.
Tunela.
Hello.
Say hello to my friend Cox.
You.
O.
Wracam do Bizona.
<laughs>
M cztery, M cztery leży, jak ktoś chce, to niech se weźmie.
Serio?
Chyba bym nie wymienił M cztery na Bizona.
A ja bym wymienił.
Na P dziewięćdziesiąt?
Biz-
Dobra. Jeszcze tak, chociaż też bym nie wymienił.
Bizon ma więcej naboi i więcej za niego dałem. Bo M cztery mi wydropiło. Geronimo!
Sprzedajesz duszę.
O fuck, short!
Czy to jeden?
Paka na środku.
I know.
Szkoda, że do zera nie będzie.
Dzięki za flesza. Bardzo fajny był.
Spoko.
<laughs> Też ci rzucę.
Tam mam trzy.
Au.
<laughs> Okej.
Dobra, czy co?
O. Nie, nie wiem, gdzie oni są.
Idę przez longa.
A mnie to nie obchodzi.
Ja idę w ogóle do tunelu na B. O.
Tak, dobrze.
Wszystko w temacie. Jestem ciekaw, jak będzie was słychać na nagraniu.
Fantastycznie.
Mogli jak tam nie słychać?
<laughs> Sprawdzam radyjko.
Oczywiście.
<laughs> I powiedzcie mi, czy wy też tu macie takie coś czarnego? Przy A? Tu?
Nie, pewnie ci tekstura nie wczytała. Tak czasem się robi na sosie.
Flash na długą.
To nigdy mi się nie wczytuje. Bo ja tu zawsze mam to czarne.
Kurwa, ale wydałem. Na długiej, jeden.
Uuu, hu, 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 hu.
Jeszcze.
A W P na krótkiej.
Idzie.
Dwóch krótka.
Jeden na długiej.
Trzech krótka.
Płotko?
Dawaj, Kelly style. O!
<laughs>
Brawo!
Nie wiedziałem, że jeszcze chyba jeden był od longa.
Dwa heady to i tak niezła zagrywka.
Powiedz ci coś? A nie, myślałem, że cię kappa pokonała, ale to nie kappa. <laughs>
Wiesz co, jakby ten od longa tam nie był, to by to zadziałało. Bym się wycofał na przeładowany.
Piu, piu.
Trze- Trzeba, trze- trzeba by kiedyś postreamować, wiesz, Pro Player Silver trzy. <laughs>
Serio.
Elo, trzy pięć zero.
Go there and save the world again.
Co on robi?
O, podniósł twoje M cztery.
E. No dobra, ale to i tak zaraz wyjdzie.
No właśnie.
Nie, to jest krwawy tygrys, nie, prze nie przejmuj się. O.
Nie, już spierdalaj.
O. <laughs> Koks, oni teraz będą mieli twoje krwawe M cztery.
No.
Jeps! A, nie wywaliła. Dobra. Uwaga, bo kupię ten M cztery.
Dobra, to hajs matki baluj.
Jak tu sytuacja wygląda? Oczywiście Koks jest pierwszy. <laughs>
No, dzisiaj normalnie jest.
A ja stabilny na drugim.
O!
No, ja, ja ostatni, nie? Normalnie jest.
No kto tu rzucił?
<laughs>
What the fuck?
Jeden na długiej.
Geniusze rzucili flesza, więc... Znaczy smoka, więc nie mogłem bronić środka.
Short. A, w tyłek. <laughs> Ale short.
Ja patrzę na longa jeszcze.
Znaczy, znaczy short mid jest właściwie. Tam przy tym ich wyjściu ze spawna. Tutaj Dannyk dobrze idzie, bo analuje.
Ale ich tam już nie ma.
Jest na szorcie jeden?
O fuck.
Czekaj, flesza mu rzucę. No, kurwa, przesunąłeś mnie.
No to...
Dobra.
O. Moja wina, że spieprzyłeś flesza na besję.
Bo mnie przesunąłeś.
Mhm, mhm. Nie umiesz rzucać.
No.
Mhm.
Dobrze. Idę tam. I wanna touch him. No.
Wszystko w temacie, panowie.
Bijcie się, kurwa, w nich.
Hmm.
Ale easy peasy lemon squeezy.
Z dziesięć dwa, nie? Tak to ciągle możemy przejebać. <laughs> trzynaście, pamiętacie ile było? trzynaście dwa?
Oni są takie pół eko.
To z diglem znaczy się?
Oni są no takie bardzo, bardzo z diglem.
Nie, skaucik.
Ale jako to nie jest, to z diglem.
O, wpyte, C Z K. Nie! <laughs> O Boże.
Tam się dzieje w ogóle.
Nie wiem, idę przez ich spawna.
Ciekawe ile zajmie mi takie nagranie. Skradaj się, koks, skradaj.
<laughs>
<laughs>
Ja nie rozumiem, co to ma wspólnego. Nie, bo mam profil na prywatnym i w związku z tym.
Ej. Co on jest? Ej, nie wiem.
Jest! Przy bombie.
Dobra, idę.
Nie wiem, co to za różnica niby, nie?
Show me your photo.
Z brzydkim się nie umawiam.
<laughs> Ale z ładnym już tak?
Uuu.
<laughs> O, A W P przy na ich spawnie.
No, koks, nie wiedziałem.
No to nie wychylaj się.
No to właśnie wracam się. <laughs>
O, straciliśmy B. Jedno. Cofnę na środek.
Jakbyśmy w Battlefielda grali, straciliśmy B. O, oni też stracili.
A jest bomba tutaj.
Gdzie?
W tunelach.
Aha, dobra.
Ale chciał podnieść.
Okej.
Albo no.
O, pytę.
Mamy flasha, uwaga.
<laughs>
No ej. No daj mi kogoś zabić. Chcę kogoś zabić, please.
Nie dane ci jest.
A nie, kupiłem sobie drogie bronie i co? I... <laughs>
Widzisz, kup-, nakupiłeś zabawek, nie masz się z kim bawić.
Dokładnie. Ja musiał z koksa podejść mu z tasera przypieprzyć, żeby jakieś skille nabić.
A mama mówiła, nie kupuj, nie kupuj.
Ej! To chyba jest... Znaczy Wabik poszedł co ciekawe na longa.
B. Jeden był.
O! Poszedł flash na longa.
Ale dobry flash. To to
Short! Ho, ho, hoj, skaucik na shorcie.
O Jezu. To nie zrobić, no.
Short powiadasz.
Ale faktycznie.
Już nie. <laughs> Not anymore.
Knife.
Dostał bułeczkę po prostu między oczy. No to co, bronimy Częstochowy w tym momencie?
Polujemy teraz.
Polujemy. <laughs>
O, dobrze myślałem.
O. Koks dwadzieścia siedem trzy, ty jesteś po prostu przegięty.
Co? Report.
Ty jesteś naprawdę, ty jesteś O P na maksa.
Bo z, z takimi ludźmi gramy.
Nie O P, tylko styluję killem po prostu, nie? Ja tu, ja tu rzucam bufy i tyle.
Panowie, ja wam powiem tak.
Go long.
B.
Longa chcą, no okej.
B. Dobra, ja mam flesza.
Nie, mówią, że long. Mówią, że long to long. Oni mają bombę.
Okej.
Ja będę lurkiem.
Nie.
Mogę być nawet Jurkiem.
Też nie. Z kiepskim Jurkiem.
Yeah, because fuck you.
No i B czyste, o.
Yeah. <laughs> Wszyscy na A.
Kurde.
No i mówiłem, że nie.
Ja zabiłem jednego. I idzie od tego, od Six Spawna.
No ale jeden tylko
A, bo się nie przebiliście. O.
No nie.
No bo ciebie nie było, to
To lurkuj, lurkuj. Czekamy.
umarł.
Aha!
A zdążyłem zabić jednego.
No ale...
Doceniamy twoje starania.
Ja umarłem, nie wiem właściwie dlaczego, może dostałem headshota z północy.
Hello!
No, dawaj, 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 dawaj. Z kosy.
O fuck!
O Boże, Paweł.
<laughs> Ała! No co nie zdążyłem wycofać? Skończył mi się magazynek. Co miałem zrobić, no?
No to z kosy mówię.
No nie zdążyłem wyciągnąć.
Aj.
To się działo tak szybko, to był ułamek sekundy. Wiesz, dziesięć mniej i bym żył.
Dupa, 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 dupa.
To była.
Pamiętaj, dziesięć mniej ratuje życie.
Olbrzym time. I dygiel, a co?
No i tam można.
A, mam pakę, idziemy B. <laughs> Wszystko.
Ej, pięknie sobie.
To wyjście.
I ją. Tutaj na ręcznym w lewo, szykana w prawo i ten.
Gdzieś ty znowu przyszedł?
Ja na środku. Ziomkiem jestem.
Wiesz, jak masz kropkę, no to mogłeś podejść na B i tak dalej. A nie, że my tu we dwóch jesteśmy na B.
We trzech. We, trz we czterech.
No a teraz już przybiegł. <laughs> Nie, on stwierdził, że jednak tu nie wejdzie. <laughs>
Kurwa.
O, okno!
Okej.
Okno, okno, okno. O, wpyte. Dobrze.
W środku.
Easy.
Easy peasy lemon squeezy. A, wyrzuciłem pistolet, ale to, to było genialne zagranie z mojej strony.
No.
Yup, so...
Coś zacząłem lagować faktycznie.
No ja też.
Mm, ale mi się nie chce zaglądać, czemu to jest kwestia.
Znaczy, no pewnie wiesz. Porno, nie?
Nie, było dobrze, więc nic dziwnego. E, okej.
Masz całą przeglądarkę w porno, no to...
A no właśnie, U F O porno się ściąga.
No, no, wszystko jasne. Bardzo ładny smok.
E.
Dałbym, dałbym mu Nobla.
No, no normalnie Tyszkiewicz by dała dziesięć. A, ja jestem za kartonami. Koleś tym kałachem.
No to jest po prostu przeginka na maksa. Czy ty to widziałeś? Czy ktoś to widział?
Kos.
Tak?
Czemu tam jesteś? Tam się bawię.
No bo kurwa, zaszedłem ich od tyłu. Ja się boję smoka, rzucę swojego.
Tyle dymu. O, tyle dymu.
Tyle dymu w całym mieście. Gdzie wy jesteście?
Nieważne gdzie... O, widzisz?
Za...
No nie wiem, może trzeba byłoby zapytać.
Od tunelu patrzy. Idź przez środek.
O, wszystko, koniec. Koniec po grze, dziękuję.
Kto miał iść przez środek?
Nieważne.
<laughs> Ale nie.
Jest! Jest! Elitarny.
Srebro cztery!
Srebro.
Srebro cztery! Buja! <laughs>
Wiedziałem, że jakiś awans będzie. Brawo!
Buja! Yes! Nareszcie.
No tak to jest, no jak styluje się kille, to się awansuje, no wiadomo.
Kappa Power.
Nareszcie. Wróciłem na dobre tory. O,
O, i wyjebał mi to.
Awansowałeś
Steam jest wymagany, by dołączyć do gry.
Tak.
Sprawdź swoje połączenie ze Steamem i spróbuj ponownie.
Paweł awansował z osiemdziesiąt. <laughs>
No tak! Bo to się, to jest gra drużynowa, to nie jest stary takie, wiesz, pitu pitu. Ale moment, ej, moment, moment.
No dokładnie, nie stylowałeś.
Skończę to jedno nagranie i ten, i no.